Witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Paweł Salamucha, jestem inwestorem z 12-letnim doświadczeniem gry na giełdzie. I z tego miejsca chciałbym Cię zaprosić do udziału w projekcie Kurs Inwestycyjny Online, który finansowany jest ze środków Fundacji Next Step, która na co dzień zajmuje się popularyzacją wiedzy na temat rynków finansowych. Do projektu zapraszam wszystkie te osoby, które w niedalekiej przyszłości zamierzają zacząć inwestować, bądź też już inwestują, ale efekty, które osiągają, nie są dla nich satysfakcjonujące. Sam kurs przewidziany jest na 5 lekcji online, z którego każda będzie odbywała się jeden raz w tygodniu. Okres pomiędzy lekcjami będziesz mógł wykorzystać do tego, żeby poznaną wiedzę zweryfikować i przekonać się o tym, czy to, czego Cię uczę, faktycznie działa na giełdzie. Jednocześnie ten okres będziesz również mógł wykorzystać do kontaktu ze mną. Będziesz mógł zadawać wszystkie pytania i będę odpowiadał na wszelkie wątpliwości, które będą się pojawiały podczas realizacji kursu. Kolejnym dużym atutem tego projektu jest ogromna oszczędność czasu. Bo po pierwsze nie będziesz go marnował na wszelkiego rodzaju dojazdy, a po drugie sam program został tak przygotowany, by uchronić Cię przed większością popełnianych błędów, które możesz popełnić, gdy zaczynasz taką przygodę na własną rękę. W związku z tym, że cały projekt finansowany jest ze środków Fundacji Next Step, która na co dzień zajmuje się popularyzacją wiedzy na temat rynków finansowych w Polsce, ilość miejsc w projekcie jest ograniczona. Dlatego jak najszybciej wypełnij formularz poniżej tego wideo. W ciągu kilku dni skontaktujemy się z Tobą. Do zobaczenia na szkoleniu. Pozdrawiam, Paweł Salamucha. Cześć.